Baila, baila morena. Soko pasta luna piena. Under the moonlight, under the moonlight. Baila, baila morena. Soko pasta luna piena. Under the moonlight, baila.
No, tu dostaliśmy taki oto prezent od sąsiada.
A takiego.
No, sama nazwa mówi jakiego. Nie, tutaj mówi sama nazwa jakiego.
O, dokładnie. Otwieraj. Bomba.
Musimy zobaczyć, co to jest.
Albo ten, y, dwie cegły. <laughs>
Ty, jakaś, jakaś kołyska.
Ja, ja.
Oj, delikatnie, ty.
Podstawka jakaś.
Dekel jest. Cholera. Ty, tu już też jest.
Silos jakiś pewnie.
Silos cementowy. Zobacz.
Na flaszkę pewnie do chowania.
Do cementu zobacz, silos.
Do wódki lania. Ty, kurwa.
Zobacz.
A tu balantaj w środku jest, widzisz?
Silos. Tu jest dekel do silosu, przepraszam. O.
O kurde.
Widziałeś?
A tu... Nie, to zamknięte jest.
I do zboża będzie.
Tam nic nie leci powoli.
Hej.
Myślałem.
I do zboża będzie. Zobacz, otwierasz, a tu takie kurde zawiniątko.
No, i co, zadowolony jesteś?
No jak nie? <laughs> Pozdrowienia dla sąsiada.
No, pozdrawiamy.
<laughs>
Siemaneczko, mordeczki, witam was w kolejnym vlogu, kolejny vlog ze żniw. Lecimy sobie dzisiaj z pszenicą ozimą. Na pierwszy strzał poszedł Skagen. Yy, tutaj w tym kawałku mamy siedem hektarów, siedem z kawałkiem. Yy, wysypał już dwa zbiorniki, mam dwie przyczepy na polu. Mam dwie, bo muszę jedną, jak będę miał pełną, jechać, bo będziemy to, to sypać w silosy te na dworzu. A że yy, te na dworzu stoją, to, to muszę je ładować yy, dmuchawą. Więc yy, muszę mieć dwie na polu, żeby jedną mieć pełną w domu, drugą pustą na polu, ale, ale myślę, że damy radę. Ferdkę będę tam sobie w domu kiprował, tylko Ursusa będę sobie przyczepiał. Drugi raz leci sobie w koło. Mamy pole przycięte w połowie, tak samo jak i rzepak. Jak kosiliśmy, bo żeby zmieścił w koło.
No i co? Yy, jaka wilgotność? Wilgotność trzynaście dwa. Mam nadzieję, że zaraz będzie niżej szło. Yy, a propos rzepaku. Rzepak, rzepak jak to rzepak w tym roku. Jak u każdego. Raz dobrze, raz źle. Na tym pierwszym kawałku dało z, yy, około trzech. A tutaj na tym lepszym kawałku, co na oborniku jest ten kawałek, to dało dobrą trójkę. Rzepak już sprzedany, więc hajs się zgadza. Dzisiaj chyba dronem sobie nie polatam, o widzę już ma pełno. Dronem sobie nie polatam, bo wieje jak cholera. Yy, nawet pokosy od słomy rozwiewa. Na tym, na tym kawałku właśnie to jest piach. To według, no tak, no upartego pszenica, widzicie, słabsza jest, jakaś tam jest. Dobra, sypiemy sobie. Sypiemy sobie w biegu. Zawsze ten czas się zaoszczędzi. No widzicie, tutaj jest piach. To można powiedzieć, że tu pszenica się w ogóle nie nadaje na tę ziemię. Ale dalej już jest zaraz glina. Już to lepiej wygląda. Pszenica Skagen, tak jak mówiłem, już siejemy chyba ją ostatni rok. Nagram wam też vloga pszenicę, yy, Hondię. Po rzepaku, co jest siana. Naprawdę wygląda pięknie. Wysypiemy sobie, jak będzie pusto miał, to zgasimy Ursusa, pójdziemy sobie do kabiny do Roma. No i bajunia, sobie odjadę trochę. Kurzy się jak smok. Siemano!
Niech będzie.
I co? Bajunia idzie, nie?
No jakoś. Tylko ten wiatr kurwa rozpierdala słomę, nie?
Jo, jo, jo.
Ale dobrze, że jest, to suszy trochę.
Jo. Czy mocniej kurzy jak wjechałeś?
A coś sypie nawet. Zamknij kurwa, bo leci do środka w tą stronę to jest masakra.
Dół.
Nie wiesz, które okno otworzyć.
Jo, jo.
Ja ci coś powiem, kurwa, tak myślę objechać.
Co?
Teraz wiesz, co byś musiał zrobić?
Co?
To tu podcofnąć pod pukawę, podhaczyć fertka do wywracania
No. Co chcę? I co, przeprowadzić następną?
i przyjechać i stąd tu jeździć. Co będziesz, to tu jeszcze dwa zbiorniki masz też do.
Aha, jo, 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 jo.
Ja akur akurat pasuje, bo tam ci wysypię, wrócę tu, wysypię na nią, także masz czas.
Żeby nas... No. No jo, dokładnie. Żeby były na zmianę, nie?
Tak.
To była pusta pełna, pusta pełna, żeby tak było.
Dokładnie, bo jak się zasypię dwiema, to nie jest chuj.
Jo, ja już mam przygotowane wszystko.
No. To jest tam, to ten, do tej drągi podłóż pod ten, tą deskę pod koło.
Do której?
No do tej co teraz masz, nie? Zresztą do tych obydwu. Bo ta od Magdornika stoi w domu.
No.
To się tak rozpierdala? Trochę mniej jest.
Idź, co prasa weźmie, to weźmie.
No tu będzie kartoflom siane, tak. I drop.
Jo. No tu już jest elegancka, nie?
No bo tu jest też lepsza ziemia już.
Jo.
Bęben tak przyciągnąłem, kurwa, i sita, żeby...
No ślepy jest.
Bo ten bęben jeszcze jeden obrót przywalę.
Jeszcze jeden obrót możesz? Zobaczcie, komputera nie potrzeba. <laughs> Bajka jest i elegancko. Jak wjechałeś, tak z headera się nie kurzyło. Teraz się kurzy.
No bo ten wiatr owiał trochę lepiej to.
No, no, no.
No wiesz, od brzegu już mam obkoszone, nie?
No, bo wiadomo, od brzegu trochę zielonego coś.
Ja myślę, później jak przyjedziesz, to bym tamto chociaż raz w koło objechali.
Już by łan przewiało, nie?
I byśmy, bo to pójdzie do wieczora młócić, nie?
Jo, jo.
A tamto to wiesz.
Tam to trzeba południe. No, tam trochę zielska jest.
Jo.
Zobaczcie, jak tu jest piękna.
Ale zobacz, jak tu trzyma obroty bębna, kurwa. tysiąc pięćdziesiąt.
Powinno być. Aż przed ślimakiem się kotuje, no. A tam ta Hondia lepiej da.
Tak?
Hondia lepiej da, nie?
No jo.
Tu jest najlepsza ziemia z tego kawałka, nie? Tam z tyłu.
No tutaj, no. Ja wjechałem przy drodze, to widziałem kartofle.
Dobra, idę. Patrz, jak rozwiane jest.
No, ładnie.
Ja pierdolę.
Tam przy drodze, jechałem przy drodze przez kukurydzę, widziałem kartofle, nie?
Już są gotowe.
Jo, jo, leżą.
Już jest po kartoflach, nie?
Już nie urosną większe. Tak sucho jest, dokładnie.
Nie? No super, rozłożyły się w pizdu.
No.
Na zarazę opryskane, co z tego, jak teraz wody brakuje.
Ja, ja, ja. Dobra, idę. Na końcu weź sypać, czy, czy jak?
Jo, na końcu wysypię i pojedzie z nią.
Aha, to tam stanę wtedy na końcu.
No.
Zamknij, bo klima jest włączona. No i zobaczcie, pierwsza przyczepa już podepchnięta, leci do dmuchawy. Ferdek trzyma. Wywraca. Idziemy do góry sobie zobaczyć. Bajunia. Elegancko leci. Robota idzie. No i jestem już na polu. Druga przyczepa, Romeo już dwa zbiorniki wysypał. Czekamy aż dojedzie, wysypię trzeci. No i lecę z drugą już na, na dmuchawę. Pszenica, powiem wam, że na tym kawałku można powiedzieć, że ładnie sypie. Yy, wilgotność, tak jak mówiłem na początku, była trzynaście dwa, teraz jest dwanaście sześć. To jest elegancko. Romeo zadowolony. Już jedzie trzeci raz w koło, więc bajunia. Dzisiaj będziemy kosić. Zobaczcie, jakie to ładne kłosy ma. Eleganckie. I to jest ta gorsza odmiana, to jest Skagen. Powiem wam, że zawsze po rzepaku ładnie nasypała ponad siódemkę. A teraz po rzepaku mamy zasianą tą Hondię, co wam mówiłem. Zobaczcie, jak te pokosy wyglądają brzydko. Jak teraz w tą stronę jedzie, to wieje mu prosto w dupę. I ta słoma nie chce zbytnio wylatywać. Takimi kubkami wylatuje. A słomy dużo będzie. No i co, mam nadzieję, że vlog się spodobał. Czekajcie na następne. Sucho jest, deszczu nie ma, no ale są żniwa, to lepiej niech nie pada. Ale na kukurydzę deszcz by się przydał, bo naprawdę sucho się robi. Ziemniaki to samo, łęty leżą na ziemi. No i co? Trzymajcie się. Do następnego razu. Nara, cześć!